W poprzednim odcinku.
Jestem?
Peppo, czy pamiętasz małego Aleksandra?
Tak.
Rodzina Peppy miała spędzić noc w domu kuzynki Chloe.
No w końcu! Ty też się spóźniałaś.
Być zmęczeni po tak długiej podróży.
Tak, i chętnie położylibyśmy się już.
Najpierw położymy do łóżka Aleksandra.
Znowu ta dzidzia? Ona naprawdę dostaje wszystko, czego chce.
Aleksander lubi hałas! Zasypia przy nim!
Dobrze. Mały Aleksander już usnął. Czy mogę już wrócić?
No.
Zaraz tylko wyłączę alarm. Teraz muszę włączyć alarm.
Peppo, co ty tutaj robisz?
Nie.
A czy tata świnka nie przewidział takiej opcji, że mogło po prostu zachcieć jej się siku?
Wiem, Peppo, ale musisz wracać do łóżka. Tutaj, które to twoje...
No, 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 no! Wait, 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 wait!
Małego Aleksandra.
Światło lampy obudziło Aleksandra.
Stój, stój! Przypomniałam sobie cichy sposób na usypianie płaczącego dziecka.
No tak, spokojna jazda samochodem. Zaraz uruchomię samochód.
Pamiętaj o alarmie!
Tato świnka uruchomił domowy alarm, a alarm obudził wszystkich w okolicznych domach.
Jest już cisza nocna! Cisza mi tu! Zaraz na psy zadzwonię!